Narodziny wcześniaka to moment, w którym mieszają się ogromna radość, ale też strach i niepewność. I właśnie w takich chwilach, na granicy życia, często pojawiają się pytania o wiarę, o rytuały. Dziś zobaczymy, jak Kościół katolicki, często postrzegany jako instytucja sztywnych reguł, potrafi być zaskakująco elastyczny, gdy w grze wchodzi najwyższa stawka. Wyobraźmy sobie tę scenę. Oddział neonatologiczny. Dźwięk aparatury, skupione twarze lekarzy i rodzice, dla których świat zatrzymał się w miejscu. Gdy każda minuta jest na wagę złota, kwestie duchowe dla wielu stają się nagle niezwykle pilne. No dobrze, ale zanim przejdziemy do samych procedur, musimy zrozumieć, skąd w ogóle bierze się ten pośpiech, dlaczego to jest aż tak ważne. Klucz, jak to często bywa, leży w fundamentach teologii. I to jest właśnie sedno. W doktrynie katolickiej chrzest to nie jest tylko jakaś tam tradycja czy ceremonia nadania imienia. To jest absolutna podstawa, brama do łaski, sakrament, który zmywa grzech pierworodny i włącza człowieka do wspólnoty Kościoła. Dlatego z tej perspektywy jest po prostu kluczowy dla zbawienia.
I tu pojawia się takie bardzo ważne prawnicze pojęcie in periculo mortis. To nie jest jakieś ogólne przeczucie, że coś jest nie tak. To jest konkretny, kanoniczny status, który działa jak przełącznik. Włącza tryb awaryjny i pozwala zawiesić wszystkie standardowe procedury.
A wszystko to sprowadza się do tej jednej, nadrzędnej zasady. Salus animarum suprema lex. Zbawienie dusz jest najwyższym prawem. Właśnie to zdanie tłumaczy, dlaczego w tak ekstremalnych sytuacjach dobro duchowe dziecka ma absolutne pierwszeństwo przed każdą, nawet najważniejszą formalnością.
Dobrze, skoro mamy już teologiczne dlaczego, to przejdźmy do praktycznego jak. Jak właściwie wygląda taki obrzęd, przeprowadzany często w ogromnym pośpiechu, w szpitalu, z dala od kościoła?
I tu mamy jedną z najbardziej zaskakujących zasad. Normalnie chrzci ksiądz lub diakon, ale w niebezpieczeństwie śmierci prawo kanoniczne mówi jasno. Ochrzcić może, a nawet powinien, absolutnie każdy. Pielęgniarka, lekarz, babcia. Co więcej, może to być nawet osoba niewierząca. Niesamowite, prawda?
Jedynym warunkiem jest właśnie ta właściwa intencja. Co to w praktyce oznacza? Otóż osoba, która chrzci, nie musi być wierząca, ale musi chcieć zrobić dokładnie to, co robi Kościół, czyli musi mieć świadomy zamiar udzielenia sakramentu, a nie wykonanie jakiegoś pustego gestu. To pokazuje, jak bardzo priorytetem jest dostępność łaski w każdej sytuacji.
A sam obrzęd jest uproszczony do absolutnego minimum. Potrzebne są tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, woda, zwykła woda, którą polewa się główkę dziecka. Po drugie, słowa. W tym samym czasie trzeba wypowiedzieć tę jedną kluczową formułę. Imię, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to wszystko. To jest cała istota sakramentu.
Zobaczmy to w porównaniu. Różnice są naprawdę dramatyczne. Standardowo mamy duchownego, kościół, całą piękną liturgię. W kryzysie szafarzem może być każdy. Miejscem jest inkubator, a obrzęd to woda i kilka słów. Ale chyba najbardziej radykalna różnica dotyczy zgody rodziców. Normalnie jest absolutnie kluczowa, a tutaj prawo dopuszcza chrzest nawet wbrew ich woli. To najlepiej pokazuje, co jest ostatecznym priorytetem.
No właśnie, to prowadzi nas do kolejnego bardzo ważnego pytania. Co dalej? Co w sytuacji, gdy kryzys mija, a dziecko na szczęście wraca do zdrowia i wychodzi ze szpitala?
I właśnie tym się teraz zajmiemy. Co dzieje się po tym, jak największe zagrożenie minie? Jakie są kolejne kroki, gdy dziecko wraca do pełni sił?
Tu trzeba postawić sprawę jasno. Chrzest udzielony w szpitalu, nawet przez osobę świecką, jest w stu procentach ważny i pełnoprawny. Nie ma czegoś takiego jak chrzest tymczasowy. Sakramentu chrztu nigdy, przenigdy się nie powtarza. To, co stało się w chwili zagrożenia, jest ostateczne.
I wtedy wkracza, powiedzmy, część administracyjna. Fakt chrztu trzeba zgłosić, najczęściej kapelanowi w szpitalu albo bezpośrednio w parafii. Ten chrzest musi zostać oficjalnie wpisany do ksiąg. Dlaczego to takie ważne? Bo bez tego wpisu mogą się pojawić problemy w przyszłości przy pierwszej komunii czy bierzmowaniu.
To, co dzieje się później w kościele, to nie jest żaden drugi chrzest, to jest dopełnienie. Fachowo nazywa się to obrzędem przyjęcia dziecka już ochrzczonego. Chodzi po prostu o to, by w spokojnej, radosnej atmosferze uzupełnić te wszystkie piękne symbole, na które nie było czasu w szpitalu, namaszczenie olejem, nałożenie białej szatki czy wręczenie zapalonej świecy.
A skoro już planujemy tę uroczystość w kościele, to pojawia się też kolejna bardzo ważna kwestia, czyli rola i wybór rodziców chrzestnych.
I tu prawo znów jest bardzo precyzyjne. Do samego aktu chrztu w szpitalu rodzice chrzestni nie są potrzebni, żeby był on ważny. Ale ich rola staje się kluczowa właśnie podczas tej późniejszej ceremonii w kościele. To wtedy publicznie składają przyrzeczenia i formalnie przyjmują na siebie swoje obowiązki. Bycie chrzestnym to naprawdę poważne zobowiązanie, dlatego Kościół stawia tu bardzo konkretne warunki. Nie wystarczą dobre chęci. Kandydat musi mieć skończone szesnaście lat, być praktykującym bierzmowanym katolikiem i prowadzić życie, które jest spójne z wiarą. To nie są jakieś formalności na złość, ale próba zagwarantowania dziecku realnego wsparcia duchowego.
No dobrze, to teraz przełóżmy całą tę teorię na praktykę. Jak to wygląda krok po kroku? Jak wygląda ta droga rodziców od szpitalnego łóżka do parafialnej chrzcielnicy?
I to nie jest tylko teoria z książek. Widać na przykładzie szpitali w Olsztynie, że ten system po prostu działa. W większości dużych placówek są kapelani, gotowi nie tylko udzielić sakramentu, ale też dać wsparcie duchowe i wystawić wszystkie potrzebne dokumenty.
Czyli podsumowując, jak wygląda ścieżka dla rodziców? Po wyjściu ze szpitala pierwszy krok to kontakt z własną parafią. Tam trzeba przedstawić dokumenty ze szpitala, potwierdzić dane chrzestnych i umówić się na spotkanie przygotowawcze. I to w zasadzie ostatni etap przed tą radosną ceremonią w kościele. Cała ta procedura, od dramatu przy inkubatorze po radość w kościele, pokazuje coś niezwykłego. Pokazuje, jak prawo kościelne potrafi być elastyczne, gdy staje w obliczu ostateczności. To jest system, który zaprojektowano tak, by na końcu zawsze wygrywała duszpasterska troska i dostęp do łaski. I to zostawia nas z pytaniem, jak daleko mogą się naginać zasady, by chronić to, co najważniejsze.